Witam bardzo wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku serii Pokaż co potrafisz. W tym odcinku po raz pierwszy zobaczycie wspaniały czołg ósmego tieru, czołg ciężki niemiecki V K, y, V K cztery pięć kropka zero dwa P wersja B. Y, jest to po prostu, mm, moim zdaniem najlepszy czołg, y, do tak zwanych misji osobistych, szczególnie jeżeli chodzi o blokowanie pancerza. Ostatnio właśnie pokazywałem filmik, gdzie, y, bardzo prościutko właśnie robiłem tę misję na tym czołgu, y, na T pięćdziesiąt pięć A. I właśnie w tej bitwie na Stalingradzie gracz o niku Fixed kropka P L również, jak widzicie na dole, realizuje tą misję, piętnastą misję na czołgi ciężkie na T pięćdziesiąt pięć A. I gracz nazywa się Fixed kropka P L. Cześć!
Cześć, cześć, witam.
Yy, dobra, to może z-, na początku powiedz, y, jaki tu miałeś plan na ten, y, Stalingrad. Już bijesz się z równie twardym S T, y, radzieckim czołgiem, czyli co chciałeś zrobić w tej bitwie na tej mapie?
Na pewno pojechać na prawo i tam poradzić sobie z ciężkimi pierwszymi. A potem jak zobaczyłem, że mam, oni mają więcej medów, chociaż my mamy tych dwóch fioletów, to pewnie, pewnie albo się wracać, albo od razu kapować.
Mhm. Bo tak...
No nie wiedziałem też, że ci dwaj zagrają właśnie przeciwko tym, tym, tej większej ilości.
A, znaczy na... Na początku, patrząc się na procent zwycię-, y, jaki macie procent na zwycięstwo, również na minimapę, to ja bym powiedział, raczej to będzie szybka bitwa. Mm, widać przewaga z, tam na torach jest, no i tutaj też chyba macie przewagę, więc można powiedzieć, y, bitwa raczej, y, mm, lose blues. Ale oczywiście ty miałeś też do wykonania misję, to jest piętnasta misja na czołg ciężki, czyli, y, ja tylko, tylko sobie strzelisz tu raz w niego i zaraz go przeczytam. Y, całkowite u-, y, uszkodzenia zadane, otrzymane i obrobione przez pancerz muszą wynieść co najmniej dwanaście tysięcy oraz należy wygrać bitwę. I, y, i po prostu, y, postanowiłeś zrobić tą misję tym czołgiem. Dlaczego?
E, powiem Ci, że bardziej to wyglądało na to, że już pogodziłem się z tym, że tego nie zrobię, bo raz to zrobiłem tylko bez wygrania. Już szlak mnie trafił, bo setna bitwa i nie wychodziło. I uznałem, że bardziej szybciej dojdę do Mausa niż wygram tym, a to nagle o tak po prostu weszło coś takiego. Już bardziej wiem, że, że a przy okazji sobie go poekspę, może przy okazji się uda, a tak to...
Mhm, mhm. Dobra, i oczywiście jeszcze nie zadałem pytania, a muszę to zadać. Tutaj, y, patrzmy się, jak walczysz z esetką.
A powiedz mi, Fixed, Fixed, czyli co to oznacza? Fixed kropka P L, dlaczego wybrałeś taki nick w grze World of Tanks?
Fixed to jest naprawiony, a wybrałem go dlatego, że jak tworzyłem konto, nie miałem specjalnie pomysłu. Tak jak większość ników powstała w dziwny sposób i wtedy naprawiałem do jakiejś innej gry komputer, tam te biblioteki graficzne i musiałem fixo coś tam, jakiś program taki jest. No i popatrzyłem, nazwa ciekawa, no to wpisałem Fixed, dodałem, że Fixed było zajęte, to dodałem oczywiście, że z polsku. I tak to powstało.
Tutaj na górze widzicie, że już dwa tysiące dwieście, dwa tysiące pięćset dwadzieścia zablokowanych strzałów jest i trzy tysiące po tym strzale zobaczymy, będzie więcej, cztery tysiące sto, ale nadal za mało. Minus te siedemset, które ci odebrali, to na razie wychodzi tego około siedem i pół tysiąca, a potrzebne dwanaście tysięcy. No ale sytuacja jednak nie wyszła tak, jak przypuszczałem na początku, czyli zaczynają przewagę zdobywać przeciwnicy. I co teraz?
Tutaj zamierzałem wrócić na kapo, bo popatrzyłem, że tam była ta sto czterdzieści i myślałem, że ona będzie jechać kapować. Trochę głupotę zrobiłem, że tu wyjechałem na sam środek, jakby te medy mnie dorwały na otwartym, to bym już sobie nie pograł. A na szczęście wszyscy z nich się wrócili i tam dalej pojechałem robić jakiś damage. Tu napisałem, że nie kapowali, bo chciałem też tą właśnie misję, myślałem, że więcej damage'u będzie. Tak myślę sobie, nie kapujcie, zabijcie ich wszystkich, a tutaj inaczej wyszło, że to oni zginęli, a nie zrobili. Ale to nie będę mówił jeszcze, co będzie dalej.
Tak jest, tak jest. To może porozmawiajmy na temat tego czołgu. Waga prawie osiemdziesiąt ton, silnik osiemset czterdzieści koni. No i pancerz, pancerz. On ma bardzo mocny przedni pancerz, w zasadzie chyba najmocniejszy wśród dziewiątych tierów. Może oprócz niszczyciela amerykańskiego. <clears throat> Tylko ma miękkie boczki. Jak ty uważasz, jaki ten czołg ma zalety i wady?
Na pewno największą zaletą jest dolna płyta, która niejednego zdziwiła, że co się z nią dzieje, że nie można jej przebić. Minusem jest ten włas na górze, niby on jest mały, ale naprawdę wchodzi w niego od dych to już kompletnie. I na pewno jeden problem są przednie kółka przy gąskach, tam też wszystko wchodzi. Led, ledwo złapiesz kąt i już wszystko wchodzi w niego.
I dlatego inaczej się kątuje takim czołgiem, a inaczej innymi. To wszystko zależy od czołgu. Tutaj ja przynajmniej grając tym czołgiem wychylam nie boki, tylko pokazuję przód. Tak, żeby też nie pokazywać tego przedniego koła, w, w które wchodzi łatwo. No i boczki, które są miękkie. No i zostałeś sam.
Zostałeś z...
No tutaj zobaczyłem, że trzech, trochę żałowałem, że nie pięciu. Ale popatrzyłem, że jednak czterysta trzydzieści dużo H P ma i może być problem.
Mhm. Czyli yy, bałeś się tylko chyba obiekta czterysta trzydzieści, nie?
No dokładnie, tych dwóch to tak niby czerwony, każdy ma lufę, ale no jednak mniej się boi na pewno graczy, którzy tam nic nie robią.
Oczywiście już od razu można powiedzieć, że y, popełnili y, mały błąd, y, ponieważ no, powinni zaatakować wspólnie, a nie pojedynczo. Y, najpierw wyjechał M sto trzy, y, ty miałeś na początku mniej H P od niego, ale on nie, nie udało się mu przebić. Teraz wyjeżdża obiekt czterysta trzydzieści. No i tutaj już y, trochę błąd popełnił. Przypominam, obiekt czterysta trzydzieści ma wśród radzieckich medów najlepszy, najlepsze obrażenia na minutę. A z tyłu drugi M sto trzy, który ma tysiąc czterysta. Podliczając już teraz to wszystko, powiem Ci, że no już masz zrobioną tą misję, tylko trzeba wygrać.
No tutaj też przed chwilą właśnie tak obracałem kamerę w każdą stronę, bo widziałem na minimapie, że jest gdzieś sto trzy, ale popatrzyłem się w prawy róg, lewy róg i go nie ma, wiedziałem, że za mną, gdzieś próbował za mną się przebić, nie wiem jak.
Yy, zablokowałeś już czternaście yy, pocisków. Mi pokazuje, że już ponad pięć i pół tysiąca zablokowałeś, bo ty mówiłeś...
pięć tysięcy pięćset trzydzieści, no bo
Tak jest, tak jest. Ym, no i co? W zasadzie, no gdyby, gdyby założył tego golda, to mógłby jednak y, cię rozwalić.
tutaj końcówka i naprawdę jakoś się dziwiłem, że te pestki mi tak schodzą w ostatniej chwili, tak skręcą już. Miałem dość, ręce spocone.
Mhm, mhm. Mhm, mhm.
I załadowałem sobie golda te ostatnie parę pestek, żeby tu mieć pewność, że nawet przy gąskach wejdzie. Ale tu kolega w ogóle nie wiem, co chciał zrobić teraz, jak tak jadąc tyłem.
Mhm, mhm. No tak, coś kombinował, kombinował. No, na szczęście trafiłeś na gracza, który trochę jednak nie, nie opanował tej gry zbyt dobrze. <laughs> No i on został na hita, ty na hita. Nie wiem, co, na co on się patrzy teraz.
No, tu mogłem strzelić już dawno, tylko chciałem, że jeszcze może jakąś pestkę mi wsadzi, żebym miał pewność, że, że zrobię misję. Jeszcze na koniec.
Aha, aha.
I dlatego nie strzelałem przez ostatnie sekundy.
Mhm, mhm. No dobra, no to zerkamy na wynik. A więc y, oczywiście stalowa ściana, high caliber oraz specjalista. Widać prawie dwadzieścia tysięcy W N osiem z tej bitwy. Y, obrażenia osiem tysięcy sto osiemnaście, siedem zniszczonych czołgów i zablokowanych na pancerz siedem, nie, pięć tysięcy pięćset trzydzieści, nie?
Dokładnie.
Potencjal damage. No, bo tu na Quick Baby to wysłałeś. Yy, w każdym bądź razie yy, zrobiłeś w tej bitwie. Yy, aha, czyli łącznie siedem tysięcy sto siedemdziesiąt plus osiem tysięcy, czekaj, to będzie ponad piętnaście tysięcy, yy, prawie piętnaście tysięcy trzysta, czyli tą bitwą zrobiłbyś też misję na obiekta yy, dwieście sześćdziesiąt, yy, piętnastą misję. Czyli, czyli myślę, że chyba nie sprzedawaj tego czołgu.
Dokładnie.
Jestem ciekaw w ogóle, jak to będzie z tymi Japońcami, bo japońska dziewiątka, która ma pancerz dwieście pięćdziesiąt kadłuba, czyli o, dwieście, o pięćdziesiąt więcej niż ten czołg, jak ona będzie się sprawowała, sprawowała? Możliwe, że to też będzie fajny czołg na tą misję. No a dziesiątka oczywiście jest, wygląda też świetnie. No spróbuję potestować te czołgi japońskie. Dobra, no to gratuluję. Czyli co, już masz te pięćdziesiąt pięć A?
Dokładnie, tu była ostatnia misja, żeby go zdobyć.
Okej, no to dzięki. Y, oczywiście, jeżeli miałbyś ochotę kogoś jeszcze na koniec pozdrowić.
To może Hionosa na pewno. I całe P M H C może atakował.
Dobra. No to dziękuję, trzymajcie się i do zobaczenia.
Cześć.